Słuchajcie, co wam przypomina taki dźwięk, takie dźwięki? Poczekajcie, tylko wiecie co, musicie bardzo uważać, to jest bardzo ważne, co wam teraz powiem. Gdy ktoś gra na instrumencie, zwłaszcza na takim, który wkłada się do buzi, to czy można dotykać ten instrument? A co się może wtedy stać, jak będziecie na przykład...
Można wybić zęba.
O właśnie, można kogoś po prostu skrzywdzić, prawda? Zupełnie niechcący, a można się tak...
Ja kiedyś tak bratu zrobiłam niechcący.
Właśnie, trzeba bardzo uważać, więc gdy gra, to już nie dotykamy, dobra?
Moim względem.
Bo dostaliście na początku, żeby sobie obejrzeć i na razie teraz posłuchajmy, dobra? I powiedzcie mi, możecie zamknąć oczy. Już też zamknij oczy. Posłuchajcie tego dźwięku i powiedzcie, co ten klarnet naśladuje. Zuzia mówi ptaszki, a kto słyszał tam coś innego?
Las.
Las?
Las.
Laski? Kto słyszał jeszcze coś innego? A kto słyszał ptaszki tam?
A ja tam słyszałam.